Siemaneczko ludziska, witam was z powrotem. Kolejny odcinek. Także teraz jedziemy do
Boy, my dog's barking.
posesji
I knew a day might be this.
rodziny Corleone. To jedziemy.
Hey, stop that car!
Wyjeżdżać. Albo
You lunatic!
co się będę tym rzepem bawił, jak to stoi lepsze auto. Nie będzie nas policja jeszcze ganiać. Uuu, bardzo dużą sterowność to auto ma. Z drogi śledzie, Adam jedzie. Teraz tu w lewo. Nieważne czy pod prąd. Trudu, ale jeszcze broń. Chodź tu panie, chodź.
You ready to do business now?
All right, hand it over.
I think you're gonna like this.
You got yourself a deal, Mac.
12 tylko?
Nice, huh? I'll give you a good price.
Sprawdziłem, czy da się więcej.
Nah, I don't think so.
Nie da się, 12 jest maksymalnie. Szkoda. Dobra, jedziemy. Ty, ty. Jedzie posłanie z Dona Corleone z drogi. Ty, ty. Jak jakiś menel na środku ulicy. Idziemy do środka. No, znowu ten. A nie, to ktoś inny.
I'm gonna miss Luca Brasi. I wanted to be just like him. I remember one time he killed one of our own guys just for giving the Corleones a bad name. You're not gonna give the Corleones a bad name, are you?
Nie, ja skądże?
Sollozzo kidnapped Tom, but Tom talked his way out of it.
Incredible. Tom's free.
Let me speak plainly. The Corleone family has need of men like you, because as we speak, our enemies encircle us, waiting to prey on any sign of weakness.
What can I do for the family?
We would like to offer you a role as an unofficial enforcer for the family. See that we maintain control in the streets, help us to regain our true balance. In time, you will become a trusted associate to our family, and then, God willing, you will become one of our made men.
Gratulacje, jest okazja awansu na egzekutora. Pierwszy stopień ledwo. Dobra, kolejna umiejętność. Szybkość. Zobaczmy, co coś szybkość daje. Nie da się. Te broni mamy. Strzelanie znowu. Strzelamy do innych.
Hey, Clemenza's looking for you. Over at the Falconite.
Falconite. Ale pierwszy jeszcze odwiedzimy piwnicę. Po broni. Tylko pistolety, szkoda. A ten co tu chce?
How you doing, kid? Got a job for you. You're interested?
Oczywiście, że tak.
Anything for the family.
We got a problem with a Tattaglia wise guy, Mikey Salieri. He hangs around that butcher shop you earned for us. Take him out.
Skasuj klienta. Gdy otrzymasz zlecenie zabójstwa, w menu celów pojawi się lista zleceń. Wykaz ten obejmuje ważne informacje na temat celu i przypomina o wszystkich ewentualnych warunkach dodatkowych. Likwidacja celu przy zachowaniu takich warunków zapewni Ci więcej pieniędzy i szacunku. Załatw Mike'a Salieri. Odszukaj Mike'a Salieri w Italii w zaułku za masarnią Emila. Salieri próbował zastraszyć sklepikarza chronionych przez Corleone. Groził, że zabije rzeźnika Emilia. Jeśli ten nie będzie się opłacać rodzinie Tattaglia. Zlikwiduj Salieri cicho i sprawnie. Jest możliwe używając wyłącznie pięści. Walcz wręcz. No dobra. Co tu mamy?
You know, trucks are a good place to start.
Nie, ciężarówki nie bierzemy.
I started by robbing trucks. I remember telling Pop I wanted to enter the family business, that I could learn to sell olive oil.
Nie, ciężarówka nie.
He tells me every man has one destiny. Well, today, my destiny is all about wanting what the hell's inside of them trucks and what it does for me. You know what I mean?
Dobra, wsiadamy w auto. Ale jakieś z rodziny, nie to jakiś syf. Sprawdźmy, gdzie mamy misję. Kurde, mapa. To jest tu i to jest tu. To pierwsze tego zlikwidujemy, potem tu pojedziemy. Ale pierw zapiszemy.
Kiedyś ta mapa się wydawała ogromna, a teraz wygląda mniejszo niż GTA Vice City. Uuu. Dopiero zapiszemy jeszcze. Bo potrafimy robić rozróbę, gdzie potem nas 5, że tak powiem, gwiazdek policji nadgania. Zapisz. Oki. Okej.
Excuse me?
Excuse me. To gdzieś tam jest, to jeszcze pojedziemy sobie trochę. Na zdrowie, przechodniu. Ty, ty, ty.
Did you see that?
Did you see that? Tak, widziałem, bo co ja jadę. Dobra, jedziemy tu. Nie. W inną stronę trzeba. O! Rozwaliłem coś, co pali się. Dzień dobry.
This is my turn. Hey, get out of here. I'll beat you to a pulp.
Lots of blood and knives here. Get the picture?
Beat it, punk. I'm taking over this joint.
Nic nie przyjmujesz. Zdynki! Zdynki! Jeszcze raz dynki. Jeszcze raz dynki. No. I szacuneczek w górę. Jakaś kasiurka jest? Nie ma kasiurki. Spokojnie, ziomek. Już jest wszystko ok. Dobra. Wsiądź.
Znowu jarać się będzie. Dziękuję za ten przejazd. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, niech sobie stoi. O, telefon dzwoni. Dzwonił telefon, podchodzę do niego, telefon nie dzwoni.
The Don's still in bad shape. Why don't you go over to the hospital in Little Italy and keep an eye on things?
You think there's gonna be trouble?
The police got the building under wraps, but they're not our guys, and I don't trust them.
Udaj się do szpitala w Little Italy.
I need a drink.
You look like you want to talk to me?
I know a secret about those delivery trucks. Could earn you a lot of dough. Interested?
Nie.
I'm interested. What are you thinking?
Them trucks ain't all legit. Some are smuggling goods for the mob.
A nie, będzie można przejmować innych ciężarówki.
Stop them with a little firepower, then interrogate the driver. You'll find out where they're coming from.
To ja wiem. Dobra. A ty czego tu chcesz?
The Barzinis. Ah, they seem okay. Keep to themselves, pretty much.
Mniejsza, ten co chce mi znowu powiedzieć.
You can trust the Cuneo, but mess with their business, and you're a dead man.
Ten też coś chce mi powiedzieć.
Never trust a Stracci. They're like animals, believe me.
Nie można ufać stacji.
Sollozzo might make another attempt on the Don's life. He needs protection.
What a good Samaritan.
Dobra, dobra, już jadę tam. Tylko dajcie mi jakieś autko porządne. Tego bym nie nazwał porządnego auta. Tam coś stoi fajnego.
Your car or your life?
Dziękuję za autko. Idziemy jak pijak jakiś. Przejedziemy babkę oczywiście. Tak to w GTA. No to jedziemy. Koleś, nie rzucaj się pod koła. Tą. Ty, ty. Tu. No.
Where the hell is that guy?
Się rzucają. Intensywna opieka. Szpital jest opustoszały. Ludzie Tessia zostali odesłani i pozostało mu tylko kilka strażników. Don Vito leży w jednej z sal. Bezradnie oczekując swego przeznaczenia. Frances Frankie Malone, siostra mnicha. Czy jest tylko kolejną pokusą? No to wchodzimy.
No, I'm just going to the hospital to see Pop.
No, I want to send some bodyguards with him, all right?
Ah, he'll be all right. Sollozzo knows he's a civilian.
All right. Be careful, huh?
Yes, sir.
Send somebody with him anyway.
On nas sprzeda.
Hi.
Hi. Guard duty, huh?
Yeah, you?
I'm here to see Marty. Listen, thanks. There's nothing I hate more than playing the damsel in distress, but I appreciate what you did. I guess I better go in.
Hey.
Yeah?
I was thinking, maybe we should, you know.
No. No, we really shouldn't. But we will.
No ale babka dziwna. Tajemnicza.
Hey, no weapons inside. Hand him over.
No problem. You know where Monk Malone is?
You mean Marty Malone? He's upstairs, second floor.
Tak wezmę wszystko.
You get all this back when you leave.
Co różnicy nie robi. Zamknięte.
Few flowers sure brighten the place up.
Well, well, here's my kind of nurse.
Huh. So you decided to come look up my little brother after all.
Wouldn't have missed it for the world.
Thanks. He's starting to look like his old self again, right? What was that?
Załatw zabójcę. Ale czym ja mam go załatwić?
Time to die, Don Corleone. Don Corleone, come out. You can't hide forever.
Your mom, you messing with me? With me? That all you got?
Dzięki.
I didn't do nothing.
Egzekucja.
You ain't shit.
Dzięki, dzięki za pistolecik. Przyda się. Zamknięte.
Get Frankie out of here.
Uciekaj.
I'm sorry. I'm sorry.
Who are you? Who are you?
I'm Michael Corleone. Men are coming here tonight to kill my father.
I'm here to help. Clemenza sent me. What happened to the police? The guards?
I don't know, but I have an idea. I'm gonna get the nurse to move my father to another room. Now you better get your girl out of here. There's a way out through the basement. Go find Tom Hagen. Tell him what's going on. You keep away from the front door. They may be out there already.
Michael Corleone.
Z pistoletem idziemy. A ten co tutaj robi?
Just lie here, Pop. I'll take care of you now.
Zamknięte.
I'm with you now.
Let's go.
I'm with you.
Downstairs? You lead.
You know, there's a lot of foolishness about this.
We need to get to the basement. Come on, let's go. I'll follow you. There go more of them.
Zamknięte.
Come on, promise not to. I'm gonna kick your ass.
Dzięki. Wiem, że tam jesteś. Cieniutko się chowają. Nice. Easy peasy, lemon squeezy. Dobra. Tu mamy życie, ale amunicji mało mamy. Dobra, jedna amunicji. $5, ciekawe po co nam. Bum, bum, headshot. Co tu się świeci? A lampka. Wchodź. Dobra, czyścimy jeszcze. <laughs> Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co widziałem.
I'll go get Tom. See if you can help Michael.
Frankie, are you gonna be okay?
Yes, I'll be fine. Go on. The Don needs you.
Don cię potrzebuje.
Thanks for saving me. I'll go get Tom.
Odszukaj Michaela. To lecimy go szukać.
No co ty do mnie prujesz? Zaraz do ciebie podejdę i ciebie nie po. A, fajnie mówię, i ciebie nie po. Amunicja. O, lekarstwo.
Follow me. We've got to cover the front entrance.
Dobra.
Don't move. Not a fucking muscle.
I thought I got all you guinea hoods locked up. What the hell are you doing here?
What's the Turk paying you to set up my father, Captain?
Take a hold of him. Stand him up. Stand him up straight.
Brawa.
Told you not to get involved, didn't I?
I'm attorney for the Corleone family. These men are private detectives hired to protect Vito Corleone. If you interfere, you'll have to appear before a judge in the morning to show cause.
Ale ściema. Masakra. Dobra. Intensywna opieka, misja wykonana. Szacunek 6000 pieniędzy, 5000 dodatkowo odblokowany klip filmowy. O, umiejętności. Walka.
The Don thanks you.
Oddawaj to auto. No i co robicie? Rzucacie się pod koła. Kolejny. O.
What's the big hurry? I've got things covered. Give my respects to the Godfather.
Hey, kid, here's the hot ticket in town, so be there. Everyone who is anyone may drop in. Maybe you can make a few contacts.
Sounds good.
The party's over at Rosa's. You know Rosa? Runs a hot little operation. Great for parties, know what I mean?
Dobra. Ten, co chce ze mną porozmawiać.
Back again. Interested in getting into the big time?
Bigger is better. What are you thinking?
Out there, kid, there's always someone wanting to make a buck off you. Keep an eye out for the black market sellers. You find one, you might find the weapon upgrades you're looking for. Look in the alleyways.
No dobra. Ale i tak kasy tyle nie mam, żeby ulepszyć broń.
Dobra. No tutaj już jedziemy. Dziękuję za oglądanie, subskrybuj, łapkuj w górę i zapraszam po kolejne filmiki. Jak mówiłem wcześniej już, jeżeli coś jest nie tak z filmikiem, to po prostu piszcie to w komentarzu, a nie po 5 sekundach wychodzicie i nie oglądacie do końca. Trzymajcie się, cześć.
Take me away from home. Show me all the places I've never known.